Cześć dziewczyny, z tej strony Magda z Fitnea. Witam Was w siedemdziesiątym piątym już dniu projektu Zdrowa po czterdziestce. Bardzo wielkimi krokami zbliżam się do końca, powiem troszkę, że czuję ulgę. Ale w tym tygodniu mówiłam Wam o przerywanym poście, a ponieważ w zasadzie w ciągu ostatnich trzech dni powiedziałam generalnie wszystko, co chciałam Wam powiedzieć na ten temat w takim, wiecie, dużym skrócie, to dzisiaj postanowiłam zupełnie inny temat z kapelusza wyciągnąć a i powiedzieć Wam o zimnie. Moje miłe panie, spotkałyście się pewnie kiedyś z takim konceptem tłuszczu białego i tłuszczu brązowego, albo brunatnego też się po polsku mówi, brown fat po angielsku. I to jest tłuszcz, który najczęściej kojarzy się z małymi dziećmi, ponieważ małe dzieci, kiedy się rodzą, mają spory zapas tego tłuszczu i on powoduje, że jakby no jest im ciepło. Jeśli chodzi o ludzi dorosłych, to jeżeli jesteście w stanie zwiększyć w organizmie ilość tego tłuszczu brązowego, to jesteście jakby troszkę na wygranej pozycji, ponieważ to jest tłuszcz, który jest bardzo metabolicznie aktywny i um, dzięki niemu również, jeśli, jeśli mamy go dużo w organizmie, to um, jest nam też łatwiej schudnąć. I teraz, moje panie, ja nie jestem ekspertem w dziedzinie zimna i nie mam na myśli tutaj krioterapii, chociaż ona oczywiście też ma lecznicze zastosowania, natomiast mam na myśli coś, co określa się mianem morsowania. I to jest koncept, któremu ja od jakiegoś czasu się przyglądam, troszkę z takim, wiecie, z pewną taką nieśmiałością, bo ym, mnie zazwyczaj w, w życiu było zimno i ja nie lubiłam nigdy zimna, ale, y, ale przyglądam się temu konceptowi pomimo wszystko, ponieważ z tego, co na ten temat czytam, to benefity, które, które kąpiel w zimnej wodzie przynosi, um, no są, są naprawdę jakby warte tego, żeby, żeby z tą metodą się zaprzyjaźnić. I tak jak powiedziałam, ja nie będę Wam mówić o morsowaniu, ani o kąpieli w zimnej wodzie, ani o, wiecie, bo nie jestem ekspertem w tym, w tym, w tym temacie i nawet nie chcę, wiecie, Was tutaj um, w błąd wprowadzić. Natomiast e, chcę Wam polecić książkę w związku z tym, gdyby któraś z Was była zainteresowana. To jest książka, z którą, e, którą ja znalazłam w polskim internecie, napisana po polsku. Autorem jest Dawid Dobropolski, Zimna Siła. Zimna Siła ma podtytuł Morsowanie i ekspozycja na zimno, wpływ na organizm oraz praktyczne porady. W bardzo naukowych podstawach jest ta, ta książka obsadzona, wiecie, tak mocno naprawdę w nauce siedzi. Dużo jest tutaj informacji z punktu widzenia autora I generalnie, jeśli miałabym Wam polecić, jeśli chciałybyście za-, się zaprzyjaźnić z tą, z tą metodą albo po prostu dowiedzieć się o niej więcej, to to jest źródło, z którego ja korzystam. Tyle na dzisiaj, moje panie, a jeszcze chciałam Wam tylko powiedzieć, znowu z przymrużeniem oka, że ponieważ o kąpielach w zimnym wiem niewiele, to na tą okazję ubrałam się specjalnie dla Was w niebieską koszulkę. Także tyle, moje miłe. I no, w niebieską koszulkę, wiecie, niebieskie jak woda. No i tyle, moje miłe, i to wszystko w tym tygodniu. Dziękuję Wam pięknie i zapraszam Was na ostatnie dwa tygodnie projektu. Do usłyszenia i miłego weekendu. Cześć!